Wściekłe ataki na Karczmarzu. Karczmarz blisko kredy. Pawlicki teraz chyba to zrobi, robi to i leży dwóch zawodników.
Oj, oj, oj!
Jak to wszystko niebezpiecznie wyglądało. Pawlicki i Karczmarz. Podniósł się jeden i drugi. Mam nadzieję, że się tutaj nic nie stało, ale Pawlicki ma duże pretensje do Rafała Karczmarza. Wymachuje tutaj jedną i drugą ręką.
Nie wiem, ja się cieszę, że wymachują tak naprawdę, tak, właśnie o to chodzi.
Dobrze, że wstali, że się tu nic nie stało.
To mam na myśli, bo sytuacja bardzo, bardzo niebezpieczna. Upadek każdy na prostej wiąże się z tym, że ta prędkość jest ogromna i uderzenie żadne nie jest przyjemne. Tutaj mam wrażenie, że Rafał Karczmarz był zaskoczony tym, że on atakował Jasona Doyle'a, a tutaj ktoś mu wyskoczył pod lewym ramieniem. No jestem ciekaw powtórek.
No, Piotr ma bardzo, bardzo duże pretensje. No, oczywiście adrenalina tutaj działa teraz, no to weźmy to pod uwagę. Natomiast czy one są uzasadnione? Za chwilę zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać, jaką decyzję sędzia podejmie.
Nie wiem.
Ona w pewnym sensie jest kluczowa dla losów tej rywalizacji.
Znaczy się, obaj mieli pretensje do siebie, więc...
No, jednak większe Pawlicki do Karczmarza chyba. O.
Oj, oj, oj.
No i jak to zinterpretujesz?
Powtórka w czteroosobowym zestawieniu.
Szczepili się po prostu, no było blisko, było ciasno.
Tak, prosta. No nie, Peter Pawlicki moim zdaniem, do wykluczenia.
Odjechał, prawda?
Moim zdaniem widzimy, że tu nie było żadnego ruchu ze strony Rafała Karczmarza, a Peter Pawlicki chciał to zrobić tak samo jak Emil Sajfutdinow, który wyprzedził... Kogo tam Emil tak ładnie wyprzedził w tym jednym?
No mieliśmy tutaj jeden wyścig Thompsona bodajże.
Thomsena, tak, który mu dojechał i że ten nie był w stanie już nic zrobić i atakować. I mam wrażenie, że Peter chyba chciał to samo zrobić.
O, tutaj z tej perspektywy chyba widać lepiej.
No, teoria mówi do tego, idzie w tym kierunku, że na prostej dojeżdżamy do bandy, jednakże nie musimy robić tego aż tak mocno i moim zdaniem no to jednak chyba Peter Pawlicki poszerzał zdecydowanie ten tor jazdy na prostej, zmieniał ten tor jazdy dosyć mocno. Rafał Karczmarz na pewno go nie widział kompletnie. Być może chciał wjechać troszeczkę pod łokieć Jasona Doyle'a, który tam, za którego się zabierał, atakował. Ja myślałem, że właśnie on będzie tutaj się bronił przed Peterem Pawlickim, a on ze spokojem... O, posłuchamy może.
Posłuchamy. Czy będą jakieś słowa? No nie, Piotr chyba wie, że jest teraz na naszej antenie.
Znaczy się spogląda na tutaj te światła na pewno, które sygnalizują, kto jest wykluczony.
Ale decyzji nie ma w dalszym ciągu.
Widzimy, Rafał Karczmarz ma taki nawyk jazdy z głową odwróconą w prawo.
No Rafał jechał do krawężnika, no chciał pojechać na tej prostej, nie miał zamiaru dojechać do samego płotu na pewno. Widać było ten styl ukierunkowany jazdy środkiem prostej, ale to powinien moim zdaniem zauważyć Peter Pawlicki, który no zabrał go tam zdecydowanie. A Rafał Karczmarz ma ten styl jazdy taki, jakby oglądał się w prawo, za siebie nawet bym powiedział na łuku, co jest dziwne, ale tak naprawdę mógł nie widzieć Petera. No zobaczymy, jaką decyzję podejmie sędzia.
Na razie bez decyzji. Oddajemy głos do studia. Marcin Majewski i Krzysztof Cegielski.
No nie.